Środa pierwszego tygodnia Wielkiego Postu. Wsłuchajmy się w treść dzisiejszej Ewangelii. Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić: to plemię jest plemieniem przewrotnym, żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona. A oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Czasem bardzo łatwo jest zrobić z dobrej nowiny złą nowinę. Tak by się stało wówczas, gdybyśmy czytali tą dzisiejszą Ewangelię tylko jednostronnie, jako potępiające pouczenie Pana Jezusa. Gdybyśmy odczytali z tej Ewangelii tylko taki sens, że Jezus nas porównuje z mieszkańcami Niniwy i z królową z południa i w ten sposób pokazuje nam, że jesteśmy godni potępienia, że jesteśmy złym ludem, ludźmi zatwardziałymi, o twardych sercach, czyli po prostu jesteśmy do niczego, to ta Ewangelia nie dawałaby nam żadnej nadziei, wręcz odbierałaby ją nam, stałaby się złą nowiną. Ale to nie jest całkowity sens tej Ewangelii. Nawet jeśli owszem, jesteśmy gorsi niż mieszkańcy Niniwy, bo oni naprawdę tak się nawrócili, zaczęli tak pościć, że nawet post nałożyli swoim zwierzętom, przestali ich, przestali je wypasać. No dzisiejsi obrońcy zwierząt zdecydowanie by się temu sprzeciwili i słusznie. Ale nawet jeśli nie potrafimy tak się nawrócić jak tamci, to jednak jest w tej Ewangelii jeszcze inny sens. Zauważcie, Pan Jezus dwukrotnie używa takiego sformułowania: tu jest coś więcej niż Salomon, tu jest coś więcej niż Jonasz. I długo, długo się zastanawiałem nad tym, dlaczego Jezus nie używa takiego innego sformułowania: tu jest ktoś większy niż Salomon, tu jest ktoś większy niż Jonasz. Przecież byłoby to dużo bardziej logiczne, jeśli Pan Jezus mówi o sobie. Ale właśnie chyba nie mówi o sobie. Jezus wcale nie mówi, że On jest kimś większym niż Salomon i kimś większym niż Jonasz. Jezus mówi, że tu się dzieje coś większego niż za Salomona i za Jonasza. Salomon i Jonasz byli co prawda znakomitymi głosicielami słowa, ale oni na słowach tylko poprzestali. Może nie musieli robić nic więcej, bo ci ludzie faktycznie się nawrócili. Natomiast Jezus został odrzucony, jego słowa nie zostały przyjęte, ale On nie zrezygnował ze mnie i z ciebie, ale poszedł za nas na Golgotę i pozwolił się przybić do krzyża.
I to jest coś dużo więcej niż Salomon, dużo więcej niż Jonasz. Jezus nigdy z nas nie rezygnuje, mimo że jesteśmy ludźmi często bardzo zatwardziałymi i nieskorymi do tego, żeby się nawracać. I myślę, że te słowa są naprawdę głębokim przesłaniem dla nas, są prawdziwą dobrą nowiną. Chciałbym być taki jak Jezus, jeśli chodzi o moje podejście do bliźnich. Czy jestem taki jak Salomon i Jonasz, czy tylko potrafię mówić, nawróć się, skłaniać innych do przemiany życia, czy też jestem gotów dla nich coś oddać? Jeśli miłuję tylko słowem i językiem, a nie czynem i prawdą, jak mówi święty Jan, to pozostaję jeszcze w Starym Testamencie. Ale jeśli jestem w stanie z miłości do bliźniego wyjść poza bezpieczny obszar słów i zrobić coś dla niego konkretnie, coś stracić dla bliźnich, to owszem, tu jest coś więcej niż Salomon, tu jest coś więcej niż Jonasz. To jest nowe życie. Na dobre przeżywanie kolejnego dnia Wielkiego Postu niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajmy w Jezusie.